Siemandero widzowie, wiecie co? Byłem tydzień na wsi i trochę mi brakowało tego nagrywania, wiecie, tego chillowania przy komputerze i w ogóle. I prosto, znaczy, po prostu. I na początek postanowiłem nagrać opening. No, jak zwykle nagrywam na YouTube, bo jestem zbyt słaby i no. Dobra. Dzisiaj, jak już wiecie po tytule, mamy do otworzenia paczkę za SBC. Ale niezwykłą paczkę, ponieważ jest to ta za 5. 25 piłkarzy, 83+. Ja osobiście mam nadzieję, że będzie tu coś zajefajnego. Naprawdę zajefajnego. Przepalamy. Zostało mi jeszcze 8 swapów do zrobienia. Ta jeden kraj i te Squad Battles. I będziemy mieli jeszcze ikonę. Ale jeszcze taką ciekawostkę wam sprzedam. Ponieważ jak robiłem sobie te SBC, znaczy Squad Battle, Icon Swapy, to robiłem te jedna liga. Zrobiłem sobie z Premier League, prawda, te 10 meczy, tam 6 wygranych, 5 asyst w 5 różnych meczach. <clears throat> I się zdziwiłem, ponieważ jak zrobiłem te 10 z Premier League, to zaliczyło mi jeszcze 10 meczy z La Liga. Taki bóg był. Bo wiecie, w jednej lidze to nawet nie mogłem mieć na zmiennika z La Liga, więc samo się tak... Nie, no zbugowało po prostu, więc nie musiałem grać 10 meczy, żeby zrobić La Liga, tylko 6. No. Ciekawostka, a teraz przechodzimy do otwierania, tylko czemu mnie tak słabo widzicie, co to takie za światło słabe. No nic, ale teraz już jestem, poprawiamy fryzurkę. Ale ładnie, nie wiem, żartuję. A może? Napiszcie w komentarzu. Bez zbędnego przedłużania, bo nie lubię. Paczki promocyjne, nie. Znowu mnie nie widać. Może zasłonię jak no. I jak zasłoniłem. No i widzicie mnie lepiej, byczko. Słabo. <clears throat> Otwieramy. Mam nadzieję, że będzie to coś fajnego. Naprawdę mam nadzieję. Walkout specjalny. Jest walkout. To jest karta specjalna, chyba złoto. Francuz, bramkarz. Ale jest Team of the Week. Maigan. Więc może być tam jeszcze złoty. Jakiś super fajny, prawda? Taki Ronaldo czy coś. Neymar!
Neymar, Ramos, Roberto Firmino, Thiago Walker. Neymar. Jeszcze. Ale Donnarummę mam to w składzie, to jeszcze dostanę hajs. Neymar. On jest niewymienny, szkoda. Walker, który kosztuje 90k, Thiago tam chyba 50, Firmino ile ty kosztujesz? Nie mogę sprawdzić, ale nie. Równej ceny. No dobra, 40. Neymar. Jeszcze ten za 70. O, zajem. Fajnie. Wiecie co? Przetestujemy to sobie. Przetestujemy. Skład. Nie, to był ten do wyzwań. Wybór składu ten możemy sobie od razu usunąć. PG Team i ten Donnarumma, którego wyrzuciłem. Teraz jest niewymienny, więc jeszcze fajnie. O, właśnie Hradickiego trafiłem. Nie jest jakiś super fajny, bo tylko 30k, ale jednak to jest karta eventowa, więc musiałem sobie go zostawić. Vela jest też fajny. Naprawdę. Tego jak na razie damy tu. <laughs> Ale Neymar. <laughs> I jeszcze ten Sergio Ramos. <laughs> I Roberto Firmino, którego już też chciałem. Ale to jeszcze kiedy miałem Jezusa, bo dla zgrania potrzebowałem. Dam go za Moratę może w pierwszej minucie czy coś. A potem zastanowię się nad zmianą składu. <laughs> Ale to trzeba mieć farta. O, chłopcze. Lecimy z pierwszym meczem. Kante, Pogba, De Bruyne, Werner, Sterling, Salah, Van Dijk, Ederson, Gomez, Mendy i nie widziałem prawego obrońcy. Ale no cóż, mamy Neymara! Znaczy ja mam właściwie, bo wy nie. Ha! Nie no, jesteśmy jak rodzina, że ja jestem youtuberem, a wy widzami, co nie, no to... Czy coś. <clears throat> Neymar. A i tak, w ogóle mam nowy skład, co nie? Zauważyliście pewnie. Wydałem na niego ponad 300k chyba. Ale teraz z tym Neymarem. Małe lagi takie. Mało FPS-ów, ale no cóż, no cóż.
Jak na razie słabo, ale Neymar wchodzi. Nadal mam małe lagi, ale nie powinno być. Szkoda tylko, że nie umiem żadnych sztuczek, bo nie mogę wykorzystać pełni potencjału Neymara, ale patrzcie, on po prostu może sobie przebiec całe boisko. Tam jeszcze jest Rashford. Chciałem sobie tak strzelić, ale on jest chyba prawonożny nawet, więc... Jest Neymar. Teraz wystarczy podać mu piłkę. Dobrze. Teraz wystarczy zrobić kontrę. A tak, a właściwie wyprowadzić akcję, ponieważ zacząłem od bramkarza. Jest Rashford. On też ma Mendiego, to beka z niego, bo w gapie. Ale Mendiego też trafiłem, on pewnie musiał kupić, więc beka jeszcze bardziej z niego. Nadal przypominam, że się z niego nie wyśmiewam, ja tylko się chilluję, co nie? I cisnę bekę. To jest różnica. Nie można się śmiać, ja cisnę bekę. Kurde, ten Salah też jest kozakiem. Ale nie jest tak drogi jak Neymar, no. Beka z PLKD, bo on ma tylko Mbappé. Ja też mam Mbappé, niewypożyczonego. Na jeden mecz mi został. No licząc tego, że on ma tam tyle hajsu, a mnie nawet nie stać na PS5, więc... Znaczy może... No sorry, ale... No. Chyba że wam nie pokażę tego meczu, to będzie śmieszne. Kiedyś się nauczę grać, obiecuję wam to, widzowie. Jak na razie będę grał Nubek, który gra pierwszy mecz. Ale trafił Neymara. Jest różnica, nie mogę czuć się lepszy. Kto strzelił? Neymar, Neymar, Neymar. To byłeś ty, Neymar! Mogłem jeszcze pokazać cieszynkę, że wiecie, haha, hi, hi, beka z ciebie. Ale nie. Ja nie jestem taki ham, czy jak to się nazywa, podludź, chyba tak to się mówi w świecie FIFA. Plan składu, więc go kupiłem. Potem trafiłem go wymiennego. O, faul na Neymaru. A teraz go trafiłem niewymiennego, więc jest git, majonez, beka, pogchamp i co tam jeszcze da się powiedzieć, co nie? Przepraszam, ale czy ja w ogóle celowałem w tą stronę, byczku? Czy ja celowałem w tą stronę, żeby podać do tego gościa, który jest kryty przez Kantę? Nie wydaje mi się. Tobie może się wydawać, ale mam to gdzieś. Rozumiesz? Kolejny faul, bo będę musiał znowu zmienić taktykę, żebyście mnie nie podglądali, stalkerzy jedni. W ogóle za niedługo wleci odcinek, prawdopodobnie jutro, z śmiesznych przygód na wsi. Śmiesznych oczywiście w takim cudzysłowiu, bo tak. Właściwie sami się przekonacie.
To są tak zwane bezbeki, te filmiki, które wam pokażę za jakiś czas. Znaczy, no, prawdopodobnie, nie no, nie prawdopodobnie. Ten filmik wleci dziś. Jutro wleci jeden filmik, ten, który nagrałem sobie na wsi, jak byłem. Jak... Ole mu kosę sprzedałem tam z tyłu. Może ma jakąś kontuzję. Znaczy, nie żebym mu życzył, no ale wiecie, może ma. A może nie. Ale moja pierwsza karta 90+. No, nieważne czy kupiona, czy ten, pierwsza karta 90+. Ty, jeszcze było to Squad Battles, że Brazylijczykami trzeba zagrać, co nie? Albo to było w ten, Lidze Narodów. Znaczy, nie Lidze Narodów, jeden naród. Nie wiem, ale Neymar strzela drugiego gola, więc może hat-trick w debiucie. Może hat-trick w debiucie? Ma szansę na to byczek. O, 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 o! Dobrze, Dybala. Dobre, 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 bo pomarańczowe. O, Neymar. Hat-trick, hat-trick, hat, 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 hat. Tak jakby kliknąłem, jak był na tym 15 metrze czy coś, a to, że on se klika, to znaczy strzela gdzieś tam, gdzie go nie ma, znaczy gdzie nie powinien być, to jego problem. Ale kto strzelił Vela Dybala? Vela! On też jest zajefajny. Stoka, ale wydaje mi się, że gdyby miał inną ligę, inną narodowość, to kosztowałby przynajmniej z 350. Może nawet więcej. Dlatego nie mam go w składzie, tylko jest zmiennikiem dla zgrania, co nie? A i tak jest zajefajny. Dwie gwiazdki słabszej nogi, ale nie czuć tego. Naprawdę nie czuć tego. Ty, on mi strzelił. Oh. A, Mohamed Salah, to tam Alibaba, nie wiem. Nieważne.
Goal for the visitors. Number 24.
Ostatecznie mógłbym grać na czas, ale nie. Neymar nie ma swojego hat-tricka w debiucie, więc trzeba prawie, prawie, może jakby się tam troszkę bardziej przycisnął Dybala, to jeszcze by tam był piękny nie gol, ale akcja może, bo nie wiadomo. No nie, no nie, ale serio coś takiego. Ja Czy wy mnie będziecie widzieć teraz na przykład? Dobra, teraz, ale mnie to świeci w oczy teraz. Nie, nie. Ała, mam teraz te takie kulki przed oczami. Właśnie, jeszcze mogę wpuścić Aidu za Lengleta, bo chyba jest trochę lepszy. Ała, i te kulki teraz, bo się popatrzyłem w światło i nic nie widzę. Ała, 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 znaczy widzę, ale jest to bardzo ciężkie. Kurde, ale Neymar. Pierwszy taki walkout. A śmieszne w ogóle, że najpierw dostałem tego informa, co nie? Znaczy, wiecie, taki prank i w ogóle. Ale ja pierdzielę.
Żeby nie zdradzać imienia, powiem, że WW będzie mi zazdrościł. Znaczy, mam nadzieję, bo wiecie. Bo codziennie tam się chwali swoimi strzałami, znaczy no, trafami. To teraz ja muszę coś pokazać, wiecie. Żeby było śmieszniej w ogóle. No biegnij! Dybala, a gdzie Neymar? Chciałem dać temu hat-tricka Neymaru. O! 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 Neymar hat-trick! Nie wiem, trochę dziwnie się zachowuje taki patus, czy patointeligencja, nie wiem, zwał jak zwał. Wykorzystałeś wszystkie Ndidi w... Aha, no. No to, żebym się pomylił, no. Sorry, sorry. Nie moja wina. To wy mnie zagadujecie, tam gadając o jakimś tam... Jakiś jesteś. Kurde, ale teraz muszę go jakoś tam wcisnąć, ale tak bardzo... On... Wiecie, co jest najgorsze, że to jest kolejny zawodnik... Widzieliście to lagi, widzieliście, prawda? To jest kolejny zawodnik ofensywny niewymienny. Mam teraz chyba 9 tych zawodników ofensywnych niewymiennych, bo mam Sancho, Vele, Rashforda. To są skrzydłowi niewymienni. I w ogóle. O nie! Pociągnąłem jakiś kabel za nogę. A, to ładowarka. Dobra, to nieważne. A nie, ważne jednak, kurde. Gdzie jest ta ładowarka głupia? A, tutaj. No to nic się nie stało, to beka. O! O! O, dobra. Remis jest w pierwszym meczu i właściwie ostatnim, bo nie chcę się dać grać drugiego, bo film będzie za długi. A im dłuższy filmik, to więcej montowania, a ja nie mam swojego montażysty, robię wszystko sam, bo mnie nie stać i nie chce mi się. Sorry! Jak będą jakieś live, to wtedy wbijcie. Podziwiajcie mojego Neymara, którym steruje nie kto inny jak wielki PrzemoGramY. Yeah. +2, o tak. Musiałbym w końcu wrócić do Ligi Siódmej, bo jak robiłem te wszystkie wyzwania, tydzień, piąty, złoto i tak dalej, to się pospadało, bo tam musiałem specjalnie jakieś tam czterech tych takich, tamtych wbijać i no. O, paczka, złota paczka ekonomiczna, to jest najlepsza paczka, jaka kiedykolwiek była. Więc mi teraz zazdrościcie, nie zazdrościcie mi tego Neymara, tylko zazdrościcie mi tego, co teraz trafię w paczce ekonomicznej. Na pewno, to jest pewne. Złota paczka ekonomiczna. Będą głównie kontrakty, ale może być też, nie będzie walkoutu, ekran też nie. Ale może być jakiś taki Mendy, nie, Mendy nie, ale... A, no, spoko. Dobra, teraz mamy cięcie, bo ja zrobię jeszcze SBC o zawodnika 86+. Anglik, ale ilu mam Anglików? Znaczy, kogo mam z Anglii? Sobie sprawdzę tylko.
Nie, nie potrzebuję go, ale i tak potrzebuję jeszcze 4 zgrania. Dobra. <clears throat> No, dobra, jesteśmy po SBC, znaczy ja je zrobiłem, a teraz przepalamy. Przepalam Donnarummę, bo i tak mam jeszcze tego wymiennego jednego, którego też trafiłem, więc kozak. Thiago, bo tak, ci ten i Calvert-Lewin, on tam zagrał parę meczy u mnie chyba. 75 meczy, 27 goli? 11. Wiem, że to jest karta tam specjalna i w ogóle już nigdy go nie odzyskam, ale słabo mi się nim grało. Staty ma nawet, nawet dobre, ale słabo mi się nim grało, naprawdę. Jesus, Martial, kogo ja tam jeszcze miałem? Ten Diogo Jota, raczej będą lepsi. A i tak teraz, mając Neymara, Firmino, i właśnie Firmino będzie do połączenia dobry. Mam kozak napad. Jeszcze ten Morata, Dybala, Rashford. <clears throat> Więc przepalamy i oczekuję na Mbappe. Naprawdę jak będzie Mbappe, to będzie takie picobello. Naprawdę wam powiem picobello. Więc walkout tu na pewno będzie. Teraz mam tylko nadzieję, że będzie fajny. Proszę, proszę. Francja, PSG. Jest walkout. Francja, Francja, Francja. Anglia? Napastnik. Vardy. Ja pierdolę. Kolejny napastnik nie wymienił. Sprzedałem Calverta Lewina, bo mam za dużo napastników, a tak jak mi się nie przyda. A dostałem tak jakby lepszą wersję jego. Ja pierdzielę. No jest dobry ten Vardy, no ale szanujmy się. Ale chociaż teraz, jak go dam zamiast Martiala, nie wiem, nie pamiętam. Dobra, po pierwsze ten Donnarumma, zaraz sobie go wezmę z tego, ale teraz mogę dać tutaj Vardiego, który jest lepszy od Martiala. I mogę dać też tutaj Walkera. Jest zaje fajnie, bo to jest z tego co widzę dużo lepszy. Jeszcze dam coś do obrony, żeby zwiększyć i tempo. Co, czekajcie, najpierw co miałem na Wan Bissace? To twierdza. A co dawała mu twierdza? Obrona i fizyczność. A tutaj fizyczność. Ja bym podania chyba zmienił, nie wiem jak. Ale mam jeszcze dużo tych stylów gry.